Zapraszam na czwartą bitwę w turnieju Bursztynowy Szlak. Tym razem Pop wziął Tylis, a William Bojów. No i zobaczmy, jak się tu ich armie... No widzę, że plemienni wojownicy od groma. Dwa oddziały zaprzysiężonych tym razem. Piechota galotracka i trzy oddziały poborowych sług. No ewidentnie Pop w ilość piechotą, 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 piechotą. No jak na razie jest 2 do 3 dla Popa, więc jego taktyka się sprawdza. I tym razem William też nie wziął żadnej kawalerii. Zaprzysiężeni jeden oddział, drugi oddział, trzeci oddział. No teraz trochę sytuacja się odwróciła. Zobaczymy, jak wykorzysta... A ile wziął? Dwa oddziały poborowych sług tylko. No, czyli teraz przewagę ma William piechotą. Zobaczmy, jak to się to rozwinie tutaj. William ostrożnie. Chce, ewidentnie zależy mu na szarżach. Nie chce tego schrzanić. Powoli podsuwa swoje oddziały Pop. William jeszcze bardziej rozciągnął linię. O, trochę tutaj Pop teraz na prawą stronę. No i mamy starcia pierwsze. Piechota galotracka kontra wojownicy centryccy wygra. Piechota galotracka tutaj też. Wszystkie szarże są spoko. Tutaj trochę mieszają poborowi słudzy bojów. No i tu ciekaw jestem, jak się tutaj próbuje się popratować, bo te szarże troszeczkę nie w tym kierunku. Ten oddział tu, ten tu. Celuje w generała. Tutaj znowu udało mu się powstrzymać. Mam nadzieję, że William ratuje te szarże. No i idą bojowie. Nie wyciąga poborowych sług. Jest zajęty wykonywaniem ataków William. Ci poborowi słudzy też Popa nie No i tu też ciekawą taktykę znowu stosuje Pop. Odpuszcza flankę i wciąga tutaj oddziały Williama, żeby mieć czas na dobre wykonanie szarż. Podejrzewam, że trochę tak podpuszcza te oddziały. Tam w drugiej bitwie chyba coś takiego zastosował przeciwko Rzymowi i niezbyt mu się to powiodło. Ale tu ciężko będzie wojownikom celtyckim. Tu przegrywają. Tu są zaprzysiężeni. Ciekawie, ciekawie, bardzo ciekawie William przeniósł swoje oddziały tu. I ten oddział wygrywa, ale te dwa oddziały przegrają, potem okrążą tych zaprzysiężonych i obawiam się, że ich wytną, ale tu trochę wsparcia poborowi słudzy dadzą. Tu wojownicy z toporami też przegrają, piechota galatracka jest też bardzo mocna. Tutaj znowu są zaprzysiężeni, wygrają. No i to fajnie, Pop atakuje na swojej silniejszej flance, a lewą się wycofuje, żeby przeciwnik jak najpóźniej doszło do zwarcia. Tu są wojownicy celtyccy, to prawda też, także wyrównane szanse by to miał, ale rozumiem, że chce być bezpieczny. Nawet zatrzymuje trochę szarżę poborowymi sługami. No i łamie się lewe skrzydło Williama. Łamie się Tylis, tutaj będzie zaprzysiężeni, tu nie wytną aż tylu oddziałów. Poborowi słudzy tutaj zaraz Pop będzie flankował. Jak generałowie się trzymają. Tutaj spokojnie. Wojownicy z toporami nie dają rady. No, Tylis się przebiło w centrum i na lewej flance. Tu już doszło do zwarcia w końcu, ale już wydaje mi się, że to już jest za późno. Generał wygrywa. Tutaj oddział zaprzysiężonych jest ładnie przytrzymywany przez plemiennych wojowników. No i bojowie, no obawiam się, że będzie to finał. To znaczy ostatnia gra finału. Zaprzysiężeni lecą na generała, rozumiem, bojów. Chcę to szybko skończyć Pop, ale tutaj mieczowi Pop leczy i sprytne zagranie, bardzo sprytne zagranie, oderwał generała. Aha, może tutaj jeszcze namieszać. Jeżeli padnie generał i oddział przegrywa, zapędził się Pop, się pośpieszył trochę. Pośpieszył się i może go to kosztować. No, chociaż nie sądzę, za zbyt duża siła tutaj na lewej flance idzie.
Jeszcze dużo tutaj zostało żołnierzy. Chociaż to jest Tylis 64. A ten oddział zaprzysiężonych jak się trzyma? No właśnie, niestety okrążony padł w tej chwili. Tu ten oddział też słabo, niedobrą szarżę wykonał. Nadzieja jest jeszcze w prawej flance i w zabiciu generała Tylis. Równocześnie nie tracą swojego oczywiście generała. No ale przewaga Tylis tu jest znaczna. Tutaj jeszcze jest wsparcie do walki z zaprzysiężonymi bojów. No bardzo fajne było tutaj to zagranie, oderwanie swojego generała i złapanie w zasadzkę taką w pewnym sensie generała, ale przewaga jest zbyt duża. No myślę, że tutaj jak zobaczył, co tu się dzieje z jego generałem, mógł mieć troszkę nerwa. No ale prawe skrzydło ładnie, ładnie przebiło się i tutaj już koniec. No więc myślę, że możemy pogratulować Popowi. Bardzo ładne bitwy. Bardzo mi się podobała bitwa druga zagrana Rzymem przez Williama. I ta bitwa też była super. Naprawdę bardzo fajne ustawianie armii przez Popa. I opóźnianie i przesuwanie, wycofywanie się jedną z słabszą flanką. Bardzo fajnie taktyczne zagrania, moim zdaniem, takie klasyczne. No i zobaczmy tutaj bojowie 230, 130, 102, całkiem nieźle ten, chociaż ten oddział trochę słabo. No ale dobra odpowiedź też i Tylis 200, 167. Plemienni wojownicy, mój ulubiony oddział 102, 100, 104, całkiem nieźle. I mieczowi poplecznicy. No, nie zaprezentowali się tak dobrze jak plemienni wojownicy niestety. Te szarże ich nie były dobre. Wojownicy celtyccy, jeden oddział 132. Tutaj też jest dobry oddział 119. No ale piechota galotracka 139, 190 i 159. No i wojownicy z toporami. Wojownicy z toporami są dobrzy na wrzucanie ich do walki. Oni nie mają zbyt dużej szarży, ale duże przebicie mogliby tutaj Tylis mocno natłuc, gdyby byli jako wsparcie, a nie jako siła na flance. No więc to już ostatnia bitwa. <clears throat> Bardzo fajnie to wyglądało i dzięki, do usłyszenia. Zapraszam na następne turnieje, jak będą. To na razie.